Kolejnym obszarem, w którym jest dużo napięć, są finanse, a raczej podejście ogólnie do pieniędzy, ponieważ w tym podejściu zawiera się kilka ważnych tematów i są to na przykład łatwość w wydawaniu tych pieniędzy. Jeżeli w relacji jest osoba, która jest bardziej oszczędna, dla której gromadzenie środków, oszczędzanie, budowanie jakiegoś buforu, takiego bezpieczeństwa, poduszki finansowej jest bardzo ważne, bo to daje poczucie tej osobie właśnie bezpieczeństwa na przyszłość. A mamy po drugiej stronie w związku tą osobę, która ma dużo lżejszy do tego stosunek, tak? Która uważa, że życie tu i teraz, wydawanie pieniędzy na przyjemności jest równie ważne jak budowanie tej poduszki, no to mamy, mamy spór. Do tego rozmowy na temat tego, kto ile zarabia, ile powinien ten ktoś zarabiać, są też bardzo często tematem sporów. Ale rzeczywiście ta różnica w podejściu do pieniędzy, czyli ktoś jest bardziej zachowawczy, a ktoś bardziej odważny, bardziej ryzykuje w tym wydawaniu, jest to duży temat do rozmowy. W podejściu do finansów zastanawiamy się, co tak naprawdę ta osoba wnosi do relacji, jeżeli chodzi chociażby o lęk. Już, już tłumaczę. To znaczy, im wyższy poziom lęku u danej osoby, tym bardziej będzie gromadziła środki na wypadek jakichś nieprzewidzianych wydarzeń. Poza tym są osoby, które mm, są bardzo skrupulatne, jeżeli, o, jeżeli chodzi o liczenie pieniędzy, nie wiem, nanoszenie nawet w tabelkach Excela, tak, różnych wydatków, bardzo kontrolują te wydatki i to znowu jest informacja o takich cechach psychicznych danej osoby, a mam tu na myśli właśnie potrzeby kontrolowania. Są osoby, które potrzebują tej kontroli w różnych obszarach i często są sztywne w ogóle na różnych polach, też na przykład jeżeli chodzi o te finanse. I czasami właśnie biorą sobie do życia osobę, która jest taka bardziej swobodna i to nie tylko właśnie w sferze finansowej, ale w różnych innych obszarach, szybciej podejmuje decyzje, jest taka bardziej jakaś, nie wiem, kolokwialnie wyluzowana i wtedy dochodzi do tych tarć. I jeżeli mamy pacjenta w gabinecie po którejś z tych stron, to pracujemy nad tymi cechami, nie wiem, charakteru, tymi cechami osobowości, które właśnie będą się w tej, w tym obszarze finansowym tak przejawiały.